Poezja z kielicha przebiśniegu. Brzmi on pięknie, tak wzniośle, wręcz dobitnie, a przy tym delikatnie, po prostu poetycko. O tak, poezji w naszym tytule jest mnóstwo. Właściwie cały tytuł z czystym sumieniem można by zawrzeć w każdym wierszu.
Jak niegdyś Danaerze wspomnę dla przykładu, przez lata już całe mam słabość do opadów. Byle spadł deszcz lub grad, milszy mi jest świat. Gdy dach mi przecieka, podstawiam ja naczynka i znów mnie urzeka kropelek sonatinka. Plim, plum, plam, plam, plum, plim, ach jak miło z nim. Gdy w schludnej mej izdebce pada sobie deszcz, chlupie, chlapie, chlebce, chłepce, szepce też, to cieniuteńką stróżką zdobi sufit w szereg ma.
Wesoła, delikatna muzyka z kielicha przebiśniegu. A jak poezja cicha. Musi dojrzeć, by zachwycić, pieśnią obudzić uśpioną jeszcze radość, miłość i w ogrodzie drzewa niech zapłoną zielenią i kwieciem, tak radośnie, a ptak słodko zakwili w drzewach, tak beztrosko i
My stokroki, panny sprawne, wystrojone i powabne. My umiemy śpiewać, tańczyć, a nie tylko wnuki niańczyć. My umiemy śpiewać, tańczyć, a nie tylko wnuki niańczyć. Że chłopy się buntują, że ich żony zaniedbują. My śpiewamy i tańczymy, bo się chłopów nie boimy. My śpiewamy i tańczymy, bo się chłopów nie boimy.
Przebiśniegu kielich niech w puchar przemieni się z nieśmiałej wiosennej śnieżyczki. Stanę się wnet motylem, trutniem czy innym trzmielem, a ty mi z uroków życia dozwól w całej pełni korzystać. Spraw, by rozkoszy fala wzniosła mnie hen do raju i ambrozją mnie nakarm. Napój nektarem. I chęci daj mi dość, bym wytrwale powtarzał niczym jakąś, niczym jakąś litanię moje mało.
Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła, miłość ci wszystko wybaczy.
Bo miłość, mój miły, to ja. Gdy pokochasz tak mocno jak ja, tak tkliwie żarliwie, tak pięknie tłumaczy. Bo miłość, mój miły, to ja.
Drzewa rozkołysane, złączone w pary, w powabnym uścisku pozostawały. Słoneczna rozkosz przenikała mnie całą. Pławiłam się w strugach słońca i ta nostalgia marcała. Przemierzałam krok po kroku kręte labirynty ścieżek. Pachniały zielone aleje. Niezmierzone dale mieniły się niezliczonymi barwami. Chwytałam w dłonie trawkę.
Więc zabierz mnie do tamtych miejsc, gdzie pędził czas w rytm naszych serc, a każdą z chwil chciał oddać nam. Te dla mnie, dla ciebie, te dla mnie, dla ciebie, więc zabierz mnie po tamten dach, gdzie pachnie chleb, gdzie cisza gra, a każda z nut brzmi tylko nam. Ta dla mnie, dla ciebie, ta dla mnie, dla ciebie, tam. Jest dłoni mej, miejsce na twą małą dłoń. Ja sam klucz mam, nasze życie w rok. Jest myślach mych, miejsce wspomnień, które znasz. Bo często tak, często tak.